Na dnie Bałtyku wzdłuż gazociągu Nord Stream. Jeśli znajdą się odbiorcy. By to zapewnić, Rosjanie robią wyjątek od zasady. Wszystkie ich elektrownie należą w całości do państwa. W tej chcą sprzedać czterdzieści dziewięć procent udziałów. Negocjacje z zagranicznymi inwestorami trwają. Polska przynajmniej na razie zainteresowana nie jest.
Инвесторов.
Przyciągnięcie inwestorów jest potrzebne, żebyśmy stali się częścią europejskiego systemu energetycznego. Jesteśmy pewni, że będziemy tam potrzebni, tym bardziej, że Niemcy chcą wyłączyć swoje elektrownie.
Trzeba było tą gumki sprzątnąć, bo pojawiła fajnie.
Niemcy taką decyzję podjęli ze względów bezpieczeństwa po awarii elektrowni w japońskiej Fukushimie. Dlatego Rosjanie jak mogą uspokajają sąsiadów, przede wszystkim Litwę, której elektrownia w obwodzie kaliningradzkim nie podoba się także ze względu na własne plany budowy siłowni atomowej.
Ten reaktor różni się od innych, które mamy w Rosji, nowym poziomem bezpieczeństwa. Każdy reaktor to cztery bariery ochronne, które wytrzymają na przykład uderzenie samolotu.
Cały projekt Bałtyckiej Elektrowni Atomowej ma kosztować około pięciu miliardów euro. Obwód kaliningradzki, Arleta Bojke, Wiadomości.
I przenosimy się tam, gdzie jest zdecydowanie cieplej. Burmistrz miasteczka Filettino we Włoszech zarządził bardzo ciekawe referendum. Jeśli mieszkańcy zagłosują na tak, to Filettino stanie się księstwem. A wszystko przez to, że burmistrz miał już dość cięć w wydatkach nakazywanych przez Rzym. Jak tak dalej pójdzie, to w kryzysie spora część Europy stanie się monarchią. Urszula Rzepczak.
Grudniowe południe ukazuje Filettino niemal wymarłe. Tylko gdzieniegdzie przechodzień, który nie miał dokąd uciec przed śniegiem. Kiedy sypie, górskie miasteczko jest odcięte od świata. Zostało tu czterystu mieszkańców, piętnaście lat temu było ich trzy tysiące.
Jestem burmistrzem od maja, ale kandydując już miałem gotowy plan wydobycia Filettino z tej katastrofalnej sytuacji.
Burmistrz chce, by ludzie wrócili na stałe, a nie tylko spędzali tu urlopy, jak Vincenza i Alfredo, którzy zimą mieszkają w Rzymie i do Filettino przyjechali tylko po to, by wziąć udział w referendum. Głosują w sprawie ogłoszenia Filettino księstwem. Wybierają też kandydatów do trzydziestoosobowego lokalnego parlamentu.
Jeśli jest to dobre dla Filettino, to jest dobre i dla mnie.
Pod koniec roku zostanie mianowany książę regent, którego później zastąpi inny wybrany przez mieszkańców.
Wierzymy, że wszystko się dobrze ułoży.
Wbrew pogłoskom Filettińczycy, choć są zwolennikami federalizmu, nie chcą odseparować się od reszty kraju, a jedynie zmienić prawo.
Z naszych źródeł zaopatrujemy w wodę siedem rzymskich gmin. Przestarzałe prawo z tysiąc dziewięćset dziesiątego roku nakazuje nam konserwować ujęcia i wodociągi, nie dając nic w zamian.
Gmina, która posiada już własną walutę, fiority, i deklaruje założenie własnego banku, chce uniezależnić się od biurokratycznej drabiny i nie być obciążeniem, a raczej źródłem dochodów dla państwa.
No ale chyba skończę już tego nagrywania, co?
Nawet jeśli Filettino nie stanie się księstwem, to burmistrz już osiągnął cel. Rozsławił miasteczko na cały świat. A dzięki temu być może uzyska po pierwsze więcej środków od włoskiego rządu na rozwój tej miejscowości, a po drugie rozwinie turystykę nawet międzynarodową. Z Filettino Dla wiadomości Urszula Rzepczak.
Być razem z Państwem w czasie świąt to dla nas zawsze zaszczyt, ale to jutrzejsze wydanie wiadomości będzie wyjątkowe. Razem możemy sprawić, że życie setek chorych dzieci będzie po prostu lepsze.
No już skończyłeś nagrywać?
Cały dochód z reklam nadanych jutro tuż przed dziewiętnastą trzydzieści będzie przekazany na pomoc dla nich.
Już pokaż. Tak się nagrywa wiadomości.
Jutro każdy widz naprawdę będzie na wagę złota. Michał Siebieda.